Uh, My name is Özgür Üstün.
Nazywam się Özgür.
Uh, I'm a chef in Six Senses, uh, Six Senses uh, Sarıyer.
Jestem szefem kuchni w hotelu Six Senses.
I developed myself in the other countries.
Swoje doświadczenie zdobywałem pracując w wielu krajach.
Uh, then after I came up with a very early age as a chef.
Dzięki temu w dość młodym wieku zostałem szefem kuchni.
So this is my proud of to say, I can say I was very, very lucky to work in the different chefs with the different countries.
Jestem dumny z tego, że mogłem pracować z różnymi szefami kuchni na całym świecie. Dzięki temu czuję się pewnie w swoim zawodzie.
So this makes me a good chef.
Yes, this is our hotel.
Tak, to nasz hotel.
Pierwszy raz jestem na kutrze rybackim, w dodatku takim ogromnym. Jeszcze nigdy nie łowiłam ryb, a już na pewno nie spodziewałam się, że będę łowić je, będąc gościem top luksusowego hotelu w Stambule. Let's fish something.
Zarzucimy sieci? Do dzieła.
Do you know how to use it?
I also don't know, uh, but our fisherman, uh, he will explain us today how to catch the fish.
Wiesz, jak się tego używa? Nie wiem, ale Ertan na pewno nam wytłumaczy. O, właśnie idzie.
Ah, he's, he's coming. Merhaba Ertan abi, hoş geldin.
Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkürler. Evet.
Nie jest to Morze Czarne, gdzie są najlepsze połowy ryb, ale spróbujemy dziś szczęścia w Bosforze.
Uh, I also never did this one before, but uh, I will experience with you together and he will show us how to catch the fish.
Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Razem z tobą zrobię to pierwszy raz, a on pokaże nam, jak się łowi ryby.
Bunu buradan atıyoruz. Atalım.
W tej chwili jestem na prostym rybackim kutrze, gigantycznym, z cudownym rybakiem i po raz pierwszy w życiu dotykam sieci rybackich i właśnie je zarzucam do Bosforu. Niezwykłe. Nie spodziewałam się, że ten hotel naprawdę może spełniać wszelakie marzenia. Nawet po prostu łowienia ryb na morzu.
We have to be on the patient if you put this one, this net in the
Aby móc cokolwiek
Okay.
sea.
złowić, trzeba być bardzo cierpliwym.
So he usually put this one and waits like two hours.
Ile kilogramów ryby można złowić przez noc?
How many fish, how many kilograms of fish he can catch during the night?
To zależy. Można złowić od tysiąca sztuk.
You can catch even one thousand for a one fish.
Czasem będzie to tysiąc, a czasem pięć tysięcy.
One thousand.
five thousand, yeah, one thousand pieces, sometimes five thousand, sometimes even nothing.
To zależy od dnia i szczęścia. Dziękuję bardzo.
Tysiące ryb codziennie, co, co rano wyławia, właśnie w tak cieniusieńkiej, delikatnej, prze-, przejrzystej sieci. No i teraz pozostaje mi tylko naprawdę, naprawdę marzyć, żeby cokolwiek się nam dzisiaj złapało.